Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Za zwycięstwo w turnieju finałowym w kategorii Open najlepsi dostali 400 zł, nagrody rzeczowe oraz medale. W kategorii Junior do wywalczenia było dodatkowe 300 zł, medale i puchar. Udział w finale punktowany był podwójnie. Emocje były więc ogromne, bo w całym sezonie gra toczyła się o 800 zł w Open i 500 w kategorii Junior. Zacznijmy od najlepszych zespołów w ostatnim turnieju w kategorii Open. Do wielkiego finału awansowali koszykarze Regeneracji Białasów. Górą byli ci pierwsi, którzy zwyciężyli 15-10. W spotkaniu o trzecie miejsce lepszy zespół 21,5, który w starciu o tę lokatę okazał się lepszy od Gold Boys, zwyciężając 15-9. Młodzi, choć umiejętności może nieco mniejsze, też zafundowali kibicom ciekawe spektakle. W starciu o pierwsze miejsce ostatniego turnieju Wolna Ręka wygrała z MKS-em 15 ledwie 15-13. W rywalizacji o najniższy stopień podium zespół Bronx Team uległ GIM 18 13-15. Na koniec krótko o tych, którzy po ostatnim turnieju mieli uśmiechy od ucha do ucha, czyli o zwycięzcach klasyfikacji generalnej Otwartych Mistrzostw Wrocławia. Najlepszymi streetballowcami zostali w grupie otwartej Regeneracja i wśród juniorów Wolna Ręka. Brawa i wielkie gratulacje. Pieniądze trafiły do właściwych osób.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.